U nas ciepło, u nas milej.
Dołącz do nas. Daj się skusić. Dziś cię nikt nie będzie dusić.
U nas dobrze, u nas miło, lepiej ci się będzie żyło. Cyrografy bez opłaty. Stań się dzisiaj już bogaty.
Miłosierdzie? Po co komu? Czy nie lepiej zostać w domu?
Wszyscy idą do Betlejem, jak tam zimno, a tam wieje. Zostań z nami, zostań z nami. Będzie ciepło ci latami.
Chodźcie z nami. Nie lękajcie się miłości, która przyszła na ten świat. Nie traćcie ducha. Droga niedaleka. Idźcie do Betlejem. Jezus na was czeka.
Jesteśmy waszymi stróżami. Do Betlejem chodźcie z nami. My, niebiańscy żołnierze, każdy duszy ludzkiej strzeże.
Niech chwała będzie zawsze i wszędzie boskim posłańcom. Swymi skrzydłami otoczcie nas, ludzi słabych. Wskażcie nam drogę, dodajcie siły, prowadźcie prosto, gdzie Pan nasz żywy zrodzony, bo Jemu chcemy złożyć nasze pokłony.
I teraz ruszamy już za gwiazdą, ale pójdziemy należy.